Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że jedno zdanie może uruchomić lawinę, której nie da się zatrzymać? Ta historia odsłania kulisy starcia, o którym szeptano w podziemiu Hongkongu przez długie miesiące. Kiedy duma spotyka legendę, napięcie rośnie, a cisza przed burzą staje się gęstsza niż kiedykolwiek wcześniej. Zanim zanurzymy się w sam środek tej opowieści, weź głęboki oddech, rozluźnij ramiona i pozwól sobie na chwilę spokoju, bo to, co nadchodzi, nie da ci tak łatwo zasnąć. Na panelu wystawowym poświęconym sztukom walki cienie ostrych reflektorów przecinały scenę, gdy Seagal poprawiał czarną, jedwabną koszulę. Delektował się międzynarodową uwagą, jaką zdobył dzięki swojemu bezprecedensowemu osiągnięciu. Był marzec tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, a dwudziestodwulatek właśnie trafił na pierwsze strony gazet jako pierwszy cudzoziemiec prowadzący dojo Aikido w Japonii. To osiągnięcie, które wzbudziło w społecznościach sztuk walki w całej Azji zarówno ciekawość, jak i sceptycyzm. Seagal wskazał palcem reportera South China Morning Post. Wiele mówi się o pańskiej wyjątkowej pozycji w hierarchii japońskich sztuk walki. Jak odpowie pan krytykom, którzy twierdzą, że tradycyjni mistrzowie, tacy jak Bruce Lee, Lee, wciąż reprezentują szczyt skuteczności w walce? Seagal pochylił się lekko do przodu, a jego koński ogon odbijał światła sceny. Uśmiech pełen pewności rozlał się po jego twarzy. Moderator na krześle obok poruszył się niespokojnie, wyczuwając, że atmosfera w przepełnionej sali, pełnej entuzjastów sztuk walki i ludzi z hongkońskiej branży filmowej, staje się coraz bardziej napięta. Bruce Lee to fenomenalny artysta i filozof, zaczął Seagal swoim charakterystycznym, powolnym tonem. Ale bądźmy szczerzy, to co on uprawia, to teatr. Piękne do oglądania, ale kiedy chodzi o prawdziwą walkę, o życie i śmierć, zawiesił głos, pozwalając, by cisza zawisła ciężko nad salą, po czym wypowiedział słowa, które jeszcze długo miały odbijać się echem, echem w hongkońskim podziemiu. Audytorium eksplodowało. Błyskały flesze aparatów. Weterani kaskaderki wymieniali porozumiewawcze spojrzenia. To nie była zwykła młodzieńcza arogancja. To było bluźnierstwo wobec ikony sztuk walki w Hongkongu. Wieczorem w swoim pokoju w hotelu Peninsula Seagal wciąż trzymał fason. Rozluźniał krawat, gdy wywiad już rozszedł się po lokalnych kręgach sztuk walki jak pożar. Aż nagle, dokładnie o dwudziestej trzeciej czterdzieści siedem, pod jego drzwi wsunięto karminową kopertę. Pod bursztynowym światłem lampki biurkowej badał ją uważnie. Gruby, kosztowny papier, delikatna faktura i subtelny znak wodny, widoczny tylko pod światło. W środku elegancji tasty, elegancka kaligrafia chińska z angielskim tłumaczeniem. Było to zaproszenie, które przyspieszyło bicie jego serca.
Towarzystwo Jadeitowego Smoka, o którym krążyły pogłoski wśród mistrzów sztuk walki, organizacja finansująca najbardziej ekskluzywne pokazy pojedynków w Hongkongu, usłyszało jego publiczne wyzwanie. Proponowali dokładnie to, czego się domagał. Możliwość udowodnienia swojej biegłości w aikido podczas konfrontacji umiejętności. Ton zaproszenia był formalny i pełen szacunku, ale krył w sobie ostrzeżenie. Jego słowa o Bruce'u Lee dotarły do kręgów, gdzie takich spraw nie rozstrzyga się słowami, lecz czynami. Jeśli naprawdę miał odwagę, o której mówił publicznie, powinien stawić się o północy przy nabrzeżu Star Ferry, zabierając ze sobą tylko to, co niezbędne do walki. List, najbardziej intrygujący w swojej treści, gwarantował bezpieczne przejście wszystkim uczestnikom, niezależnie od wyniku. Taka obietnica mogła oznaczać tylko jedno, że sam Bruce Lee miał być bezpośrednio związany z tym, co czekało Seagala po drugiej stronie portu. Pod podpisem widniała pieczęć w intensywnie czerwonym kolorze, wyglądająca oficjalnie i dostojnie. Był to dokładnie taki znak, jakiego używały tradycyjne chińskie domy hazardowe, by uwierzytelnić zakłady o najwyższej stawce. To nie było zwykłe wyzwanie. To było formalne zaproszenie do udowodnienia swoich umiejętności przed elitą hongkońskiego podziemia. Wcześniejsza brawura Seagala nagle przemieniła się w prawdziwe podekscytowanie. Lata spędzone w Japonii, gdzie zgłębiał aikido, miały przygotować go właśnie na tę chwilę. Do listu dołączono mosiężną monetę, symboliczny klucz, który miał stać się jego biletem wstępu do historii sztuk walki. Gdy wybijała północ, scena hongkońskich sztuk walki była już gotowa na zderzenie dwóch filozofii i dwóch stylów. Z jednej strony odwieczne tradycje Azji, a z drugiej bezczelna pewność siebie Zachodu. Dwaj ludzie, dwie postacie, każde z nich ucieleśniało inną epokę w ewolucji sztuk walki. Ich spotkanie nie było przypadkiem, było przeznaczeniem. Był to czas przełomowy w krajobrazie hongkońskich sztuk walki, czas, w którym dwie zupełnie różne ścieżki miały się przeciąć na neonowych ulicach terytorium. Bruce Lee, trzydziestojednoletni i będący u szczytu swojej sprawności fizycznej, prowadził życie, którego intensywność złamałaby słabszych ludzi. Za dnia spędzał długie, wyczerpujące godziny w studiach Golden Harvest w Kowloon, dopracowując choreografię walk do filmu, który miał stać się jego arcydziełem. Wejście Smoka. Produkcja przyciągała międzynarodową uwagę, szczególnie że była współfinansowana przez Warner Brothers, co uczyniło ją pierwszą wielką koprodukcją Hollywood i Hongkongu. Wieczory Lee należały do jego obsesyjnego treningu. Na dachu nad Nathan Road stworzył prywatną salę wyposażoną w drewniane manekiny, deski makiwara i lustra, które odbijały jego błyskawiczne ruchy w świetle portowych reflektorów.
Lokalni kaskaderzy wspinali się na sąsiednie dachy tylko po to, by zobaczyć choćby fragment treningu człowieka, który zrewolucjonizował kino sztuk walki. Tymczasem obecność Stevena Seagala w Hongkongu była wydarzeniem bez precedensu w kręgach azjatyckich mistrzów sztuk walki. Młody Amerykanin spędził poprzednie cztery lata w Japonii, stając się pierwszym cudzoziemcem prowadzącym dojo aikido w Osace. Było to osiągnięcie, które wymagało nie tylko mistrzostwa technicznego, ale także umiejętności poruszania się w skomplikowanych strukturach kulturowych. I dzięki temu zdobył szacunek tradycjonalistów, którzy na cudzoziemców patrzyli z głęboką nieufnością. Jego płynna znajomość języka japońskiego i doskonałe rozumienie etykiety sztuk walki otworzyły przed nim drzwi, które dla innych ludzi Zachodu pozostawały zamknięte. Reputacja Seagala dotarła do Hongkongu, zanim on sam postawił tam stopę, rozchodząc się szeptem po dojo w całej Azji. Krążyły opowieści o Gaijinie, który potrafił rzucać doświadczonymi posiadaczami czarnych pasów jak jedwabnymi szalami i który szkolił oficerów policji w Osace w zaawansowanych technikach aikido. Jego niezwykła droga od amerykańskiego studenta do japońskiego senseja stworzyła wokół niego aurę tajemnicy, która fascynowała jednych i budziła kontrowersje u innych. To, czego ani Seagal, ani Lee nie mogli w pełni zrozumieć, to jak głęboko ich losy przeplatały się z mrocznym światem hongkońskiego hazardu. Pod błyszczącą powierzchnią miasta działała skomplikowana sieć nielegalnych salonów gier rozsianych po labiryntowych korytarzach Kowloon Walled City. Te miejsca, znajdujące się poza zasięgiem brytyjskiego prawa kolonialnego, kryły w sobie wszystko. Od turniejów w Mahjong o zawrotnych stawkach, aż po brutalne, nielegalne pojedynki, które przyciągały bogatych widzów z całej Azji Południowo-Wschodniej. Wybuchowe konsekwencje panelu prasowego rozniosły się niczym fala uderzeniowa przez to ukryty ekosystem, docierając do uszu ludzi, którzy w każdym konflikcie widzieli okazję, a w każdym ciosie możliwość, możliwość zysku. Kiedy Steven Seagal wyszedł z marmurowego lobby hotelu Peninsula, uderzyła go duszna, ciężka noc Hongkongu. W kieszeni marynarki czuł palący ciężar karminowej koperty, której enigmatyczna treść nie dawała mu spokoju. Ruszył w stronę przystani, gdzie wsiadł na prom płynący przez Zatokę Wiktorii w kierunku Kowloon. Wśród nielicznych pasażerów dostrzegł trzech mężczyzn w, w śnieżno-białych lnianych garniturach. Ich spojrzenia były uważne, chłodne, jakby mierzyli każdy jego ruch i rejestrowali każdy gest. Kiedy prom przybił do nabrzeża w Tsim Sha Tsui, najwyższy z nich podszedł do Seagala. Bez słowa wsunął mu w dłoń ośmiokątną mosiężną monetę.
której powierzchnię zdobiły nieczytelne chińskie znaki. Follow, powiedział oszczędnym angielskim i zniknął w neonowej plątaninie ulic Kowloon. Podążyli przez nocny targ, gdzie sprzedawcy zachwalali jadeitowe bransolety, a z rusztów unosił się zapach skwierczących szaszłyków. Kolonialne fasady stopniowo ustępowały miejsca ciasnym, chwiejnie stojącym kamienicom. W końcu zatrzymali się przed zardzewiałym magazynem, nad którym przelatujące samoloty rzucały krótkie, złowieszcze cienie. Eskorta w lnianych garniturach zapukała trzy razy, zrobiła pauzę, po czym dwa razy więcej. W drzwiach otworzył się wąski wizjer, pojawiła się para oczu, a chwilę później ciężkie drzwi z jękiem rozwarły się szeroko. Po wejściu do środka Seagal poczuł, że jego pewność siebie po raz pierwszy tej nocy zachwiała się. Wnętrze magazynu przemieniono w coś pomiędzy ringiem bokserskim a rzymskim koloseum. Na środku błyszczała kwadratowa arena, ułożona z drewnianej podłogi koszykarskiej, a wokół niej piętrzyły się trybuny wypełnione widzami, biznesmenami w pogniecionych garniturach, kobietami o twardych twarzach, które z wprawą liczyły pliki banknotów, oraz hazardzistami żądnymi krwi i sensacji. Z cienia przy prowizorycznym ringu wysunęła się postać. Starszy Chińczyk w nieskazitelnie czarnym garniturze, ze srebrnymi włosami zaczesanymi gładko do tyłu i oczami ostrymi jak obsydian. Panie Seagal, odezwał się doskonałym angielskim, wyciągając spracowaną dłoń. Witamy w miejscu, gdzie rodzą się legendy i gdzie równie szybko zostają złamane. Komisarz zakładów wskazał tablicę kredową zawieszoną na ścianie magazynu. Na niej mężczyźni o szybkich dłoniach i przenikliwych spojrzeniach wciąż dopisywali chińskie znaki i liczby, aktualizując kursy zakładów. Dzisiejsze zasady są proste, powiedział, a jego głos przeciął gwar tłumu. Pierwsze czyste trafienie, które unieszkodliwi przeciwnika, wygrywa. Bez broni, bez sędziów. Dom pobiera osiemnaście procent wszystkich zakładów. Spojrzał na Seagala. Pański przeciwnik zażądał anonimowości do momentu rozpoczęcia walki. Mogę jednak zdradzić, że według wczesnych kursów to on jest faworytem. Trzy do dwóch. Hazardziści reagowali szybko, a szum rozmów i podniecenia wypełniał magazyn. I wtedy boczne drzwi otworzyły się cicho. Postać, która pojawiła się w progu, sprawiła, że cały tłum momentalnie zamilkł. Bruce Lee wyszedł powoli, ubrany jedynie w proste, żółte, bawełniane spodnie i białą koszulkę. Jego ruchy były płynne, oszczędne, a jednak niosły w sobie siłę, której nikt nie odważył się podważyć. Nawet w codziennym stroju jego obecność przyciągała absolutną uwagę. Seagal poczuł, jak gardło mu wysycha. To naprawdę się działo. Panowie, ogłosił komisarz, a jego głos niósł się aż po najdalsze rzędy.
Przygotujcie się. Dom przyjmuje ostatnie zakłady. Tablica kredowa ponownie się zmieniła. Tym razem kursy nie były już po stronie Amerykanina. Magazyn spowiła złowroga cisza, gdy obaj wojownicy weszli na drewnianą podłogę areny. I to właśnie tam miało rozpocząć się coś, czego nikt nie zapomni. Bruce Lee poruszał się niczym płynne srebro, lekki jak rtęć na sprężynujących stopach, przyjmując postawę boczną, która zdawała się łączyć swobodę z gotowością do błyskawicznego ataku. Seagal tymczasem nacierał z metodyczną precyzją, którą wpoiły mu cztery lata japońskiego treningu. Gdy Amerykanin dostrzegł pozornie łatwą okazję do chwytu za nadgarstek, ręka Lee po prostu zniknęła. Ulotna jak dym, nieuchwytna jak cień, zanim palce Seagala zdołały się zacisnąć. Tłum zareagował szmerem uznania. Czubki palców Lee musnęły wyciągnięty łokieć przeciwnika. Nie był to cios, lecz subtelny pomiar, sądowanie równowagi, badanie szybkości reakcji i punktów podatnych na atak. Dla niewprawnego oka wyglądało to na zmarnowaną okazję. Jednak dla weteranów hazardu na trybunach było to oczywiste. Oto mistrz rzemiosła sprawdzał materiał, zanim wykonał pierwsze cięcie. Seagal po raz pierwszy poczuł niepokój. Jego rywal nie angażował się, nie dawał się wciągnąć w bezpośrednią konfrontację opartą na sile, pole, w którym aikido dominowało. Zamiast tego Lee kontynuował swoje hipnotyzujące, sprężyste podskoki, obserwując przeciwnika z cierpliwością arcymistrza szachów. To nie miała być szybka demonstracja wyższości technicznej, jaką Seagal sobie wyobrażał. Frustracja zaczęła wkradać się w ruchy Amerykanina. Lee tańczył poza zasięgiem, zawsze o krok dalej, zawsze niedostępny. Cierpliwość mistrza aikido, zwykle jego największa broń, zaczęła kruszeć pod ciężarem setek spojrzeń i nieustannego skrobania kredy na tablicach bukmacherskich. Dosyć gierek! Warknął Seagal, porzucając wyważoną precyzję. Rzucił się naprzód z wybuchem siły, sięgając po wiodący nadgarstek Lee, by wykonać Irimi Nage, potężny rzut, który miał posłać przeciwnika prosto w ścianę magazynu. Jego palce były już o włos od kontaktu, gdy ciało Bruce'a nagle skurczyło się jak sprężyna gotowa do uwolnienia energii. To, co wydarzyło się w następnej chwili, miało być szeptane w zakulisowych rozmowach przez całe dekady. Prawa pięść Lee przebyła zaledwie jeden cal drogi, od spoczynku przy żebrach do splotu słonecznego Seagala.
Uderzenie było skoncentrowaną eksplozją energii kinetycznej, która zdawała się omijać mięśnie i kości, trafiając prosto w sam rdzeń ciała. Powietrze opuściło płuca Seagala ostrym syknięciem. Jego impet nagle ustał, jakby natrafił na niewidzialną ścianę. Przez krótką chwilę zawisł w przestrzeni, twarz miał zastygłą w grymasie szoku i rodzącego się zrozumienia. Tłum wstrzymał oddech, tworząc ciszę tak gęstą, że zdawała się wysysać dźwięk z całego magazynu. Seagal cofnął się chwiejnym krokiem, a jego biały strój gi przykleił się do piersi od potu. Planowany rzut zamienił się w desperacką walkę o utrzymanie równowagi. Dysząc ciężko po ciosie One Inch Punch, Amerykanin porzucił wszelkie pozory dyscypliny aikido. Cztery lata budowania reputacji w japońskich dojo wisiały teraz na włosku, wystawione na próbę przed najbardziej bezwzględną publicznością hazardową Hongkongu. Miałeś szczęście, wychrypiał, unosząc ręce do ostatniego ataku. Zamachnął się dzikim ciosem krawędzią dłoni w skroń Lee, wkładając w niego resztki sił. Było to ruch toporny, łatwy do przewidzenia, zrodzony z czystej frustracji. Dokładnie taki, na jaki czekał Lee. Ten odsunął się z płynną gracją, jego ruch tak oszczędny, że niemal leniwy. W tej samej chwili lewa dłoń Lee z chirurgiczną precyzją uwięziła nadgarstek Seagala, a prawa noga błyskawicznie wystrzeliła do przodu w zatrzymujący kopniak wymierzony w kolano przeciwnika. Technika była podręcznikowym przykładem Jeet Kune Do. Zasada prosta i bezlitosna. Przechwycić, kontrolować, zniszczyć. Osiem sekund. Tyle wystarczyło, by Steven Seagal runął na drewnianą podłogę boiska. Jego biały strój gi rozwiązał się w nieładzie, a starannie pielęgnowany koński ogon rozlał się po brudnych deskach jak rozlana czarna tusz. Leżał tam wpatrzony w plątaninę falistych belek pod sufitem, a jego pierś unosiła się ciężko. W tej chwili dotarło do niego, że wszystko, co przez lata uważał za prawdę o walce, zostało właśnie metodycznie rozbite na kawałki przez człowieka lżejszego od niego o blisko dziesięć kilogramów. Światła hali mrugnęły dwa razy, powszechny znak, że pojedynek dobiegł końca. Na trybunach setki obstawiających ze złością darły swoje kupony, a papierowe strzępy opadały na podłogę niczym śnieg w ponurą zimową noc. Cały magazyn zastygł w osłupiałej ciszy, gdy Bruce Lee poprawił żółte spodnie i nie mówiąc ani słowa ruszył w stronę bocznego wyjścia. Na jego twarzy nie było ani triumfu, ani satysfakcji. Był tylko spokój rzemieślnika, który właśnie zakończył swoją pracę. Tymczasem Seagal odepchnął nosze przyniesione przez obsługę magazynu, Jego duma wciąż była na tyle żywa, by odmówić pomocy medycznej. Chwiejnym ruchem podniósł się na nogi, wiążąc strój gi drżącymi dłońmi i unikając spojrzeń widzów, którzy byli świadkami jego systematycznego upokorzenia. Nocne powietrze uderzyło go jak policzek, gdy zatoczył się w deszczową uliczkę za magazynem. Starannie pielęgnowana pewność siebie rozpłynęła się, zastąpiona zimnym uświadomieniem, że cztery lata japońskiego treningu były niczym wobec prawdziwego mistrzostwa. Wyraz twarzy Seagala mówił tylko jedno – natychmiastowy żal. Na końcu zaułka czekała taksówka. Kierowca, nauczony doświadczeniem, nie zadawał pytań pasażerom wychodzącym z określonych adresów w Kowloon. Seagal powlókł się ku żółtemu samochodowi, a jego legenda gasła z każdym bolesnym krokiem. Lata później, na hollywoodzkich planach filmowych, narodził się osobliwy rytuał. Gdy tylko Steven Seagal stawał się zbyt chełpliwy w opowiadaniu o swoich umiejętnościach, weterani kaskaderki, ci, którzy mieli dawne kontakty w hongkońskim przemyśle filmowym, wymieniali znaczące spojrzenia i szeptali dwa słowa: Kowloon Punch. Efekt był natychmiastowy. Twarz Seagala ciemniała ze wściekłości, a on sam opuszczał plan, pozostawiając ekipę w zdumieniu, jaki nerw właśnie został poruszony. Choć nielegalna arena została zburzona wraz z wyburzeniem Kowloon Walled City w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, sama historia wciąż krążyła w szeptanych rozmowach pośród społeczności sztuk walki na całym świecie. A teraz pytanie do Was. Jak sądzicie, ile jeszcze takich ukrytych opowieści kryje się w zapomnianych zakamarkach historii sztuk walki? Napiszcie swoje przemyślenia w komentarzach poniżej. Jeśli chcecie więcej nieopowiedzianych historii ze świata sztuk walki i kina, polubcie ten film i zasubskrybujcie kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.